Może pan kupić dowolny olejek.
W Białymstoku krwiodawcy mogli zabrać ze sobą nie tylko zapach lasu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do wyboru były krzewy i sadzonki drzew, m.in. świerka, lipy czy pigwowca.
Dzisiaj świerk. Z myślą o świętach.
W domu, w ogrodzie będzie możliwość posadzenia, więc mam nadzieję, że z tej sadzonki będzie fajna pamiątka.
Sadzonka dla życia to wspólna akcja leśników i Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Białymstoku.
Krwiodawca, oddając krew, daje komuś nowe życie i ta sadzonka takim pięknym symbolem jest tego właśnie nowego życia.
Krwi się wytworzyć inaczej nie da, więc staramy się wspomagać i centrum, i podziękować w ten sposób i wyrazić uznanie krwiodawstwa.
Owoce.
Jedna sadzonka to jak trzy uratowane życia, bo tylu chorych może skorzystać z krwi pobranej od jednego dawcy.
Raczej do oddawania krwi nie trzeba zachęcać, ale myślę, że taki dodatek jest miły.
Więcej osób może być chętnych, prawda?
W czwartek na Podlasiu leśnicy wręczyli prawie 800 takich prezentów.
Gdyby te akcje miały miejsce codziennie, to bardzo dużo dawców naszych z Podlasia miałoby swoje prywatne lasy.
Korzystając z tej akcji, pomagając ludziom, staramy się również też w jakiś sposób pomóc przyrodzie.
Uwaga, uwaga!
Pomagają nie pierwszy raz. Zimą rozdawali krwiodawcom świerki.
Możemy trochę wdzięczności okazać.
O ile Choinka dla Życia, akcja, która już miała miejsce trzykrotnie, jest akcją ogólnopolską, to akcja Sadzonka dla Życia jest akcją regionalną.
Też dostałem drzewko do posadzenia i już w ogrodzie rośnie. Bardzo miło.
A co pan dzisiaj wybrał?
Szyszeczkę. Przyda się jakieś odświeżenie w aucie.
Chętnych do podzielenia się tym bezcennym lekiem nie brakowało, ale niestety nie wszędzie jest tak duże zainteresowanie.
Mamy około 60 oddań na 1000 mieszkańców, co daje mniej więcej dwukrotność średniej krajowej, więc Podlasie jest numer 1 w naszym kraju.
Te puste krople oznaczają, że zapasy krwi się kończą. Najczęściej brakuje grupy 0 RH-. Przed nami długi majowy weekend, stąd apel z niejednego banku krwi.
Bardzo dużo dni wolnych i też wtedy dawcy nie będą oddawać krwi, a wiemy, że w takim okresie też się zdarza dużo wypadków jednak, gdzie krew może być potrzebna niestety. Bardzo zapraszamy, żeby właśnie przed majówką przyjść do nas.
Zapraszamy wszystkich dawców, tych, którzy regularnie oddają krew oraz tych, którzy by chcieli zacząć, a nie mogą się zdecydować, więc przed majówką może to będzie taki dobry moment.
Dla ułatwienia mieszkańcy Poznania od rana mogli oddawać krew na dworcu autobusowym. Takie mobilne punkty każdego dnia są w innym rejonie miasta.
Każdy jest po prostu zajęty, więc ta formuła się bardzo dobrze sprawdza i jesteśmy w wielu miejscach w całej Wielkopolsce. Poniedziałek, wtorek są to dobre dni na to, żeby czy nas szukać w autobusie, czy przyjść do Centrum Krwiodawstwa.
Krew może oddać tylko osoba zdrowa w wieku od 18 do 65 lat. To nic nie boli i nic nie kosztuje. Trwa zaledwie kilka minut, przekonują ci, którzy przychodzą tu od wielu lat.
Od 89 roku.
Ponad 25 litrów. Wszystkim polecam, wszystkich zachęcam.
Bo w każdym momencie naszego życia ta krew może być potrzebna.
Marta Kolbus, TVN24.